Najczęściej stosowaną metodą przez sprawców jest tak zwana metoda na policjanta. Sprawcy niestety wykorzystują społeczne zaufanie do służb mundurowych i przez pryzmat tego, podając się za rzekomego policjanta, nakłaniają osoby starsze do współpracy. Niestety w tym przypadku starsze osoby tracą naprawdę duże ilości pieniędzy w tym, w tych kwestiach. Metoda na wnuczka już jest wszechobecnie znana, dlatego sprawcy poszli o krok dalej i stosują właśnie metodę na policjanta, na policjanta Centralnego Biura Śledczego. Ona jest najczęściej właśnie stosowana.
A jak się ustrzec? Na co powinni zwracać uwagę seniorzy przede wszystkim?
Akurat sprawcy wykorzystują dobre serce starszych osób pod pretekstem pomocy policjantom, czyli służbom mundurowym. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli chodzi o, o działanie właśnie i tutaj nawiązujemy do wszechobecnego zaufania do służb mundurowych, sprawcy wykorzystują to zaufanie i korzystając z dobrego serca osób starszych, nakłaniają do współpracy, podając przykład, podam teraz, że na przykład rozpracowują grupę przestępczą i przez pryzmat tego chcą nawiązać kontakt z osobą starszą. Ona najczęściej jest tak, że pobiera wszystkie swoje oszczędności z konta, z domu i idzie na umówione spotkanie. No niestety mieliśmy w dwa tysiące piętnastym roku taki przykład, gdzie mieszkanka Wrześni straciła czterdzieści siedem tysięcy. Metoda taka sama, czyli pierwszy telefon wykonywany jest przez sprawcę podającego się za policjanta i nakłania do współpracy. Twierdzi, że zaraz zadzwoni osoba podająca się za wnuczka bądź osobę z najbliższego grona rodziny. No i pod pretekstem tego właśnie nakłaniają starsze osoby do współpracy. Osoby niestety idą w ich tokiem myślenia, wyciągają pieniądze, pozbywając się swoich kosztowności z domu. W przypadku naszej wrześnianki akurat polegało to na tym, że wrzuciła pieniądze do kosza przy szpitalu. Kiedy przyszła do domu, dopiero zrozumiała swój błąd, że to wcale nie byli policjanci, bo pragnę, pragnę przypomnieć, że policjanci nigdy, przenigdy nie będą nakłaniać osoby do współpracy pod kątem takim, że będą nakłaniali, żeby wypłacali jakiekolwiek pieniądze. A poza tym my nie informujemy osób postronnych o naszych ewentualnych działaniach.
Czyli tutaj najlepszą metodą, żeby się ustrzec przed oszustami, jest edukacja i wiedza.
Tak, funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Wrześni prowadzą cały czas działania w myśl realizowanego programu Bezpieczne Życie Seniora. W dwa tysiące szesnastym roku trzydziestego sierpnia mieliśmy spotkanie z seniorami w gminie Miłosław. Na ten rok także planujemy cały czas działania w tym zakresie. Przede wszystkim z seniorami rozmawiamy na ten temat, żeby ustrzec, żeby nie dać się okraść, żeby nie dać się oszukać i stracić wszystki dobytek swojego dorobku życia. Zawsze staramy się mówić, żeby senior zapamiętał jak najwięcej szczegółów. Może skojarzy osobę po głosie, bo też tak jest możliwe. Zapamiętać, spisać numer telefonu. To wszystko, co może, może senior zrobić de facto, żeby nam jakoś, policjantom z, na-, z naszego punktu widzenia pomóc. Ale rozwiązanie takiej sprawy jest bardzo trudne.